Cześć! Tym razem wybraliśmy się do Azji Południowo-Wschodniej. Jest to nasz kolejny wyjazd i na naszej liście znalazły się Tajlandia, Wietnam, Laos i Nepal. W czasie naszego dwumiesięcznego wyjazdu nagraliśmy mnóstwo materiału, na którym można będzie zobaczyć lokalne środki komunikacji, ludzi, jedzenie, a także po prostu przebieg naszego całego wyjazdu i jak to można będzie zaplanować. Jeżeli jesteś zainteresowany tym, zapraszam do oglądania tego odcinka.
I'm not where I'm supposed to be. I'm going in circles, going in circles. I should get away from here. There's a better place for me, better place for me. Trying to play my symphony, but there's so much noise around, so much noise around. Constantly fighting for space. I need to clear my mind, need to clear my mind. I wanna be empty, be empty.
Tak wygląda kolejna ofiara naszego wyjazdu. Zobaczcie na tą stertę chusteczek. Po mojej rozwalonej nodze Kasiunia się załatwiła. Mm. Co ty masz? Gila? Jesteś blada w ogóle strasznie. Tak wyglądasz na bladą, no.
Mam gila i gardło.
I gardło.
Chore. Ale mam też książkę.
I w dobie panującego wirusa chińskiego.
Nie śmiej.
Jesteśmy w Azji. Kasia ma te objawy, które są, no może nie, nie, nietypowe dla tego wirusa, ale no takie martwiące. Jeszcze wczoraj wypiła sobie ten zmrażacza mózgu na to swoje gardło chore. Więc dwudziestego drugiego stycznia w Tajlandii nie będzie zbyt udanym dniem, ani zbyt ciekawym, ani ekscytującym.
Książka ciekawa jest.
Ale jako pamiątkę robimy dla, dla, do naszego dziennika podróży. Musiałem to za-, zapisać. Dzisiaj prawdopodobnie nic nie będziemy robić, ewentualnie może pochodzimy trochę po mieście, bo w sumie czy siedzenie w hotelu, czy, czy chodzenie w ciepłym powietrzu może nawet po-, pozytywnie wpłynąć na chociażby na katar. Także tak, są ofiary tego wyjazdu. Przyjechaliśmy, ja, ja oczywiście wybieram knajpy na TripAdvisor. To jest chyba najlepsze źródło. No i czasami też sprawdzam, e, komentarze na mapa Google'a. Więc przyjechaliśmy praktycznie w to samo miejsce, gdzie wczoraj byliśmy wieczorem, niedaleko tej chińskiej dzielnicy. No i tu jest podobno fajna knajpa z tajskim jedzeniem, więc idziemy obadać. Zobaczymy, co oni tutaj dają. A zobaczcie, po prostu jest mnóstwo, y, tych takich sklepików z motorami do wynajęcia.
Szkoda, że nie ma cen. A tu już takie większe motory. Motocykle. A skuterki kosztują od stu siedemdziesięciu dziewięciu batów, widziałem, do dwustu pięćdziesięciu. Czyli no całkiem spoko za dobę, za trzydzieści złotych pośmigać skuterkiem, naprawdę fajna sprawa. Gdybyśmy nie mieli samochodu, to właśnie dzisiaj już nawet proponowałem, no ale mamy samochód, więc bez sensu. No ale w Wietnamie będziemy uskuteczniać skuterki jak najbardziej. Bo to jest fajna sprawa. Po prostu frajda.
Ja chcę tylko powiedzieć, że robi się gorąco. Bardzo gorąco.
Ja chcę ci powiedzieć, że jesteś w Tajlandii i tu jest ciepło. I gorąco, bardzo gorąco. No dobra, właśnie tutaj idziemy. Pakorn's Kitchen. Zobaczcie, białasy siedzą. No, cyratę w sumie. Więc mam nadzieję, że ceny będą adekwatne. I tak, tu właśnie polecają masaman curry numer jeden. I to jest danie takie chyba główne, ja będę go próbował. I to kosztuje ile? sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, a z beef sto osiemdziesiąt. A, i larb polecali.
To jest ta, ta sałatka yy, z mięsem.
Kasia dostała swoją herbatkę. Zielona herbata z cytryną, z limonką i z miodem, tak? I właśnie mówi, że czuje, jak jej u-, u-, ulgę przynosi ta herbata. A wjechała moja zupa. To jest Khao Soi, który jedliśmy parę dni temu. No i znowu takie te chrup-, chrupiące kluski. W środku są, e, zwykłe. No i mięsko. Pani poradziła, żeby tą limonkę wycisnąć do środka, że będzie re-, bardzo dobre. Te śmieszne łyżki. <laughs> Tak, i tu na dole jest taki zwykły makaron. Znaczy zwykły. Są jakieś warzywka, cebulka, mięso. Yy, wzięliśmy z czym? Z wołowiną. Taka gęsta, bardzo zawisista jest ta zupa.
Przez mleko kokosowe.
Przez mleko? Okej. Widzisz, jak dobrze, że cię mam specjalistkę od jedzenia.
Tutaj mamy masam curry.
Masaman. Masaman curry.
Masaman curry z wołowiną.
Mm. Jak w ogóle dużo tego jest.
No i jeszcze sałatka zaraz przyjdzie. Chcę powiedzieć, że wołowina nie wzbudza mojego zaufania, bo ma jakieś takie żyły, tłuszcze i inne. Ale wzięłam jeden kawałek, który był, wyglądał w miarę ok. To się rozpada w ustach wręcz.
Mm. No moje Khao Soi też jest bardzo dobre. O Jezu, jakie pyszne.
Tutaj mamy
Jest wybuch smaków. Tutaj tak samo rozumiem, nie? Że te curry po prostu z takim miksem różnych przypraw.
cudowne. Są orzeszki, ziemniaki, cebula.
A to są ziemniaki takie duże kawałki, tak?
Mhm, to
Okej. Aha, i Kasia właśnie na ryż to y, zrobiła.
Mamy jeszcze larb, czyli sałatkę z mięsa wieprzowego. Zaraz spróbujemy. Zaraz spróbujemy.
Mm. Takie mięso jakby mielone, ale nie wiem czy nie krojone, takie bardzo mocno ciachane.
No bo
Ostre. Mhm. Mm. Ale jak to jeść, to nie, nie mogę złapać.
łyżką?
No. Mm. Ale nie powiedziałbym, nic, nic takiego specjalnego, ale jest... Hu, hu. Oh fuck. Ale ostre. Ja myślałem, że ta zupa jest ostra. Dzisiaj będzie bardzo ubogi dzień w różne rzeczy, atrakcje, bo yy, z racji choroby i niemocy Kasi. Więc wracamy do hotelu. Udało mi się ją namówić w końcu na masaż stóp, więc wieczorem ją przywiozę tutaj w to samo miejsce. E, pojedziemy na dimsumy, na których wczoraj byliśmy, bo to bardziej nam odpowiada i bardzo, bardziej trafia w nasze gusta, bo znowu pierożki, mięso, e, sałata, to coś, co my lubimy, nie? Czyli to, to są nasze smaki. Mm, no i później właśnie masaż, także dzisiaj będzie bez szału, e, bardzo krótki dzień. Także wracamy do hotelu, jeszcze po, pooglądacie z nami miasto.
Haha, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
And everything is alright.
Jogger, all right, and J C. Let's go. Yeah. Citywide news when I blow the ozone, I leave my mark. Yeah, I'm logo loco. Got no style, I'm a polo dodo. These women want rings, but I don't know Frodo. Wake up, sit down, I ain't going to work. If I go get drowned, I'ma go in a hearse. If I don't get found, I'ma go in reverse. I could've sold this out while I was throwing the birds. So don't throw no shade when I park the Gotti. See three white girls trying to spark the Bobby. I be rust up in the paint, boy, it's hard to stop me. Are you a remix or a carbon copy? Like T-Town and we partying hard now. We used to use fakes, but we buying the bar now. twenty twenty, I'll be up and flying the car down. My eyes roll back. What you trying to start now?
We riding round the town tonight.
Hey,
We feeling good, we feeling right.
feel right.
And we chase the thrill, living the life.
Słuchajcie, no jest godzina dwudziesta pierwsza. Dzisiejszy jak dzień, jak powiedziałem wcześniej, nie będzie w ogóle wyjazdowy, wycieczkowy. I wróciliśmy na kolację do tej knajpy, w której byliśmy parę dni temu, z muzyczką na żywo, więc będzie znowu ciekawie. Pokażemy wam, jak się oni bawią i co jedzą. Kasinia zaczytana w menu. Tak ciężko się zdecydować. Ten gościu w niebieskiej koszulce do nas się dosiadł, coś zaczął tłumaczyć po tajsku, nie wiadomo o co chodzi, narąbani, zadowoleni z życia. Zobaczcie, po prostu mnóstwo ludzi, mnóstwo. No i przyjechała część naszego jedzenia, bo jeszcze czekamy na kalmara grillowanego. Takie porcyjki nie za duże, no ale kosztują po sześćdziesiąt batów, czyli to jest półtora funta, czyli jakieś siedem pięćdziesiąt taka porcja mięska. To jest... Mm, co to jest?
Kaczka.
Kaczka, pierś kaczki, kaczki grillowana, a tu jest y, ze świnki coś. No i takie sosiki dali, warzywka. Czekamy jeszcze na ryż, no i na tego kalmara.
W ogóle to jest takie zabawne, że my siedzimy w tej knajpie, mm, zaraz obok knajpy przyjeżdżają takie wozi, wozy, które sprzedają jeszcze coś dodatkowo. Jakby właściciele knajpy nie mają problemu z tym, że ludzie dodatkowo zarabiają, sprzedają coś tam. Kasia właśnie poszła tam coś kupić. Zobaczymy później za chwilę, co ona przyniesie. Ta kaczka jest perfekcyjnie zrobiona. Ma perfekcyjną skórkę na, na, na sobie. Pycha. Z kolei mięso ze świnki jest też...
Jest dziwne.
Co?
Znaczy jest jakby zupełnie inaczej przyrządzone niż znamy.
Mhm.
Bo jest takie bardzo elastyczne, niesuche, nie wiem.
Mhm. Jest niesuche, jest elastyczne, ale zarazem jak się, jak się gryzie, to w ogóle nie czujesz włókien żadnych, tylko jest fajne, takie, takie fajne, delikatne, bardzo pyszne. Plus zieleninę jakąś dali. I sos, bardzo ostry. Przynieśli jeszcze naszego kalmara. No i to jest najpyszniejsza rzecz, którą tutaj podają. Który, z tych, które próbowaliśmy. Jest taki sosik ciągnący się i on nie jest ostry. I zrób tą minkę rozkoszy. No i przyszło to, co Kasia zamówiła. Zobaczcie, oni tak na patyczkach się wybiera różne mięsa, wątróbki, warzywa. Tu cukinię Kasia ma, grzyby w boczku zawinięte, takie dziwne.
Drugie grzyby.
I taki patyczek kosztuje dziesięć batów, czyli złoty dwadzieścia pięć. I oni grillują. A to był nasz kolega. Bye bye! No, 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 no! Bye bye! Słuchajcie, no po prostu szaleństwo tutaj się działo. Gościu chciał z nami na balkon gadać, ale gdyby umiał po angielsku, to by pogadał. No niezłe to jest miejsce. Ten obiad, koszt... kolacja kosztowała trzysta batów, plus jeszcze tam chyba sześćdziesiąt zapłaciliśmy za te na patyczkach rzeczy. Więc trzysta sześćdziesiąt, no to jest dziewięć funtów, czterdzieści pięć złotych. Rozumiecie, jakie są ceny.
Parzy mnie.
<laughs> Jak się w Tajlandii mówi, że... Jak się pytałem, czy chcesz spicy, to trzeba mówić, że nie. Bo jeżeli powiesz, że odrobinkę, to ci zrobią tak ostre, że no, dla nich to rozumiem, że to jest odrobina.
Boże. Chociaż i tak było mniej ostre niż u pani na Phuket.
A tak, kiedyś pani na Phuket poprzednim razem, to ta to specjalnie nam zrobiła takie ostre i później chodziła na szyderę cisnęła.
To lód jadłam po prostu.
Słuchajcie, to tyle by było na dzisiaj. Taki króciutki odcinek wyjdzie pewnie. E, widzimy się jutro, czyli w następnym odcinku. E, jeżeli ktoś chce rozważyć subskrypcję, to zapraszam. Komentarze, lajeczki mile widziane. I do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!